Dzień dobry Państwu.
Witają Was i ja.
Ja? W dzisiejszym odcinku przedstawimy Państwu przypadłość Blend-a-Med.
Jak Państwo wiedzą, jak wynika z reklamy, osiemdziesiąt procent badanych chciało pastę bez pudełka.
Z czego wynika, a jednak, że dwadzieścia procent badanych woli pastę z pudełkiem.
No, było tak, że sto procent badanych kupowało pastę Blend-a-Med. A
A nie, nie, ja na przykład kupowałem inną pastę, tą, y, Aquafresh.
no, ale ty nie byłeś badany, ty nie byłeś, ty nie byłeś badany, no więc pomińmy to.
Jak to byłem badany? Byłem u lekarza.
osiemdziesiąt, sto procent badanych kupowało Blend-a-Med, a teraz będzie ją kupować tylko osiemdziesiąt procent, bo Blend-a-Med nie ma pudełka.
Nie rozumiem, nie rozumiem. No dobra, no ale nawet jak y, można było tą pastę dać w pudełku eleganckim dzieciakowi, żeby w końcu nareszcie zaczęło myć zęby samo, żeby mogło sobie rozpakować, och, jakie ładne pudełko, a tutaj nagle wygląda, dajesz pastę bez pudełka, no niby większa, ale dzieciak tak myśli, no bez pudełka, no to już pewnie zużył połowę, no, no i, no i co to za interes jest, no co to za interes.
Mm. No właśnie.
No albo na przykład, no jeżeli te dwadzieścia procent przestanie kupować pastę ze względu na to, że nie, nie ma pudełka, no to...
Blend-a-Med będzie stratne. Straci te dwadzieścia procent swoich klientów.
No zgadza się, ale jeżeli przestanie kupować, w ogóle myć zęby dwadzieścia pięć procent ludzi na całym świecie, to my się zastanawiamy dziurą ozonową i ociepleniem klimatu, a jak te dwadzieścia procent przestanie myć zęby, to jak ta ziemia będzie śmierdzieć. Zamiast te odpadów to będzie cukr... To będzie ludzkim odorem, z japy będzie śmierdziało jak... jak... Ludzie będą chodzić i śmierdzić się z pyska jak z dupy tygryska.
Apelujemy do dwudziestu procent badanych. Proszę, przerzućcie się na inną pastę, błagam!
Proszę się przerzucić, broń Boże, proszę, proszę nie przestawać myć zębów. O.
No, proszę Państwa, czas się nam kończy. Zapowiemy tylko następny program. W na...
W następnym odcinku będzie znany proszek Dosia za rozsądną cenę.
Będziemy kontynuować temat, który poruszyliśmy przy okazji Blend-a-Med. Żegnają Was i ja.
Ja? Do usłyszenia.